W R C kropka P L.
Rozpoczynają goście z Piotrkowa.
W spotkaniu szóstej kolejki pierwszej Ligi Mężczyzn Grupy B Nielba Wągrowiec przegrała na własnym parkiecie z drużyną M K S Piotrkowianin dwadzieścia dwa do trzydziestu dwóch. Zapowiadano, że konfrontacja w Wągrowcu będzie typowym hitem kolejki, ponieważ na parkiecie spotykają się zespoły, które jeszcze nie tak dawno toczyły wyrównane boje barażowe o grę w Superlidze. Niestety, dla wągrowieckich sympatyków piłki ręcznej na zapowiedziach się skończyło. Wągrowczanie rozegrali jedno z najsłabszych starć w ataku pozycyjnym, w którym im praktycznie nic nie wychodziło. Ofensywną grę swojego zespołu starał się trzymać Robert Kamyszek, ale to zdecydowanie za mało, by myśleć o korzystnym rezultacie z takim rywalem, jakim był dziś Piotrkowianin Piotrków Trybunalski.
Piotr Swat.
Piłkarze z Piotrkowa Trybunalskiego na prowadzenie wyszli już w drugiej minucie i przez cały mecz utrzymywali przewagę nad drużyną M K S Nielba Wągrowiec. Pierwsza połowa zakończyła się prowadzeniem gości trzynaście do siedmiu.
Piotrkowianin i Szymon Wojnowski.
Po przerwie sytuacja się nie zmieniła. Kolejne trzydzieści minut prym wiodła drużyna z Piotrkowa. Szybkie kontry kończyły się akcjami sam na sam, w których nasz bramkarz był bez szans. Mecz zakończył się przegraną Nielby dwadzieścia dwa do trzydziestu dwóch. Dzisiejsza wygrana lidera tabeli wzmocniła jego pozycję. Nasi piłkarze znajdują się na ósmym miejscu. Mecz w wągrowieckiej hali oglądał kandydat na senatora w zbliżających się wyborach parlamentarnych Eligiusz Komarowski, prywatnie międzynarodowy sędzia bokserski. Kolejny mecz w Wągrowcu już w najbliższy wtorek. Będzie to spotkanie w ramach Pucharu Polski.
Portal W R C kropka P L.